Hejo, z tej strony Eleven. 3 noce zostały. Zobaczmy, co tam się dzieje dalej. Czy pies w formie zabawki robota rzuci się na właściciela? Poniekąd na to liczę. Jakieś nowe instrukcje? Cokolwiek? Nie stój w miejscu. Wrogie istoty będą poruszały się do twojego pokoju, jeżeli zajmie ci to za długo. One będą kryły się obok mnie, czyli jak będę się obracał, to gdzieś będą stać, prawda? Jeżeli cień jest w tym samym pokoju co ty, będzie czekał na ciebie, aż się poruszysz, zanim zaatakuje. Znajdź go i przestrasz go, zanim przejdziesz dalej. Nowa obecność pojawiła się w restauracji, porusza się wolniej, ale jest cięższa do wykrycia. Bądź czujny i cierpliwy, kiedy wychylasz się do innych pokoi. Czyli muszę więcej czasu spędzić, żeby to wykryć w cieniu, ale muszę się szybciej poruszać. Dick move! Nieważne. Wejdź do kuchni. Czyli najpierw muszę, zakładam, znaleźć jakiś klucz. Yeah, boy! Nie może być coś w pierwszym pokoju. Nie wierzę, żeby było, więc... Co to był za odgłos? Tutaj coś jest, czy mi się wydaje? Nie. Ucho mi się zatkało i to był mój własny oddech. Ale się zesrałem. Zatkało mi się ucho, jak oddychałem, słyszałem takie... Tak w uchu, jak się zatka, to jest takie coś. I myślałem, że słyszałem coś w słuchawce. Boy.
Nie wiem. Aha, to tutaj jest... Tam muszę iść do kuchni. Gubię się! Kurde, próbuję nasłuchiwać, bo muszę się szybko ruszać, ale... Co? Nie wiem, gdzie jestem, zgubiłem się totalnie. Alo? Aloha! Mogłem sprawdzić, czy tutaj coś jest, tam słyszałem dźwięk. Shit, shit, shit. Wow. Zaczynam się cykać. Coś jest dookoła mnie? Że muszę to wygonić teraz? Well played! Okej, ale to mnie przyprawiło ciarki. Tak, tak, tak w chuj. Jesus! A! Tego nie zobaczycie prawdopodobnie. Bonnie kryje się w pokojach, czekając, aż do nich wejdziesz i wtedy cię atakuje. Trzymaj prawy przycisk myszy, żeby sprawdzić, czy tam jest, zanim tam przejdziesz. Okej, ale sprawdzałem, czy tam był i chyba go nie było i usłyszałem, że jest w momencie, kiedy się dostałem do pokoju. I miałem instrukcję, że mogę je wygonić, więc mój proces myślowy w tym momencie był, że spojrzę na nie latarką, to ich wygonię. That's not the case. Jak? How? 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 Wof, wof. Dobra, to już wiem. Możemy iść. Let's go. Fuck. Fuck. Są dwie opcje, albo jestem martwy, albo nie wiem co. Albo to wygoniłem. Sektor clear.
No. Kuchnia. Employees only. Można? A nie! Ja mam najpierw znaleźć klucz. Fuck. Very fuck. Ten klucz może być wszędzie. Nie, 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 nie. Tam idziemy. Not gonna happen, Bonnie boy. Bonnie boy. I gdzie mogę ten klucz znaleźć? On może na jakimś stoliku leżeć, coś? Nie. Ta droga mi się podoba bardziej. Płytki są bardziej wyczyszczone. Szlak. Słyszę, że coś. Nie. Oh shit. Idziemy tam, bo tu coś do mnie idzie, tu coś do mnie cisnęło. Pusto. Let's go! Uff, ja nie wiem, czy ja sobie wmawiam te dźwięki, czy ja faktycznie to słyszę i to jest... Nie wmawiam sobie tych dźwięków, ja je słyszę. Tylko pytanie, co jest ambientem gry, a co jest odgłosem, że coś po mnie idzie. Sorry, out of order. Nie w porządku, to trzeba uporządkować i wszystko będzie in order. Oni tam po mnie szli, ja tam wróciłem przypadkowo, nie chciałem tam wracać. Pok. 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 Nie widzę nigdzie klucza. Zaczyna się robić, to jest ta interesująca część gry, tak, tak. Co robić? Musisz się spieszyć, ale musisz być ostrożny. Co to jest za odgłos? Spróbujmy tutaj.
Jest klucz! Jestem genialny. Wiedziałem, że gdzieś będzie w takim pokoju. Czyli teraz mogę iść i kuchnia będzie na lewo, na wprost. Jest pusto, możemy iść. Cacy. Go! Wy gówno widzicie w tej grze. To musi być tak niesatysfakcjonujące do oglądania. Przepraszam, no. Podjaśni to pewnie trochę i będzie wyglądało brzydko, ale... Bathroom. Nie, nie. Fucking... Pójdźmy tędy. Tam coś było, więc obejdziemy naokoło, tylko trzeba się nie zgubić teraz. Jest cacy. Don't! Don't try it! O nie! Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam zrobić. Tu jest kuchnia. Yes! Wow. I to jest kuchnia, cała pokryta w kablach? W kuchni musiały być jakieś naczynia co najmniej, ponieważ Chica nimi miotała i rzucała na wszystkie strony. Więc musiały być naczynia. Come on! Now what? Story time?
Ech. Powróciłeś do strefy bezpieczeństwa i pokój wokół ciebie się zatarł w nicość. Cień oferuje ci jeszcze jedną historię z twojej przeszłości, czy ją zaakceptujesz? To jest moja przeszłość! Zabiłem psa! Zasługuję, żeby zginąć! Bring it. Co jeszcze zjebałem? Powiedz mi. Chętnie usłyszę. To jest prawdziwa historia, którą ci mówię. Mam nadzieję, że robisz notatki na quiz na końcu. Quiz! Cacy. Był sobie raz młody człowiek, który był głodny wiedzy. Odizolował się od rodziny, skupiając się na swoich pasjach do nieznanego. Do jakichś spirytualnych rzeczy, do duchów. To było jego miejsce tajemnic, które poznał dawno temu. W pudełku pod jego łóżkiem ukrywał wszystkie sekrety przed resztą ludzi. Nie tylko przed ludźmi, przed swoimi plastikowymi żyjący... A nie. W pudełku pod swoim łóżkiem chował wszystkie sekrety. Jego żywą plastikową zabawkę przyjaciela, która wciąż się wierzgała w środku i ruszała. Każdej nocy obserwował ruchy tej zabawki. Spędzał całe dnie poza domem, czytając i studiując o duchach i naczyniach. Naczyniach w sensie, że wiecie, ciało jest naczyniem na jakąś duszę i takie rzeczy, tak? Jego zainteresowanie obróciło się w obsesję, a jego potrzeba do zrozumienia rzeczy rosła. Tu zazwyczaj się rzeczy zaczynają wymykać spod kontroli i robi się słabo. Niestety nie znalazł żadnej poszlaki w żadnej książce, nie znalazł tego, czego szukał. Wszystko, co znalazł, to były same pogłoski i legendy, bez żadnych instrukcji i wyjaśnień. Aby dalej iść tą swoją drogą przez króliczą norę, wiedział, co musi zrobić. Typie, kurwa, zostaw psy! Ludzi też byś mógł zostawić.
Od kiedy był dzieciakiem, nie widział swojego taty jako nic innego niż przeszkodę. Był zrzędliwy, agresywny alkoholikiem, który tylko gadał do swojego syna, kiedy potrzebował na kogoś powrzeszczeć. W oczach chłopca jego ojciec był wart nic, więc był perfekcyjnym kandydatem. Pewnego dnia, gdy wracał do domu, widząc staruszka rozłożonego na kuchennym stole z butelką w ręce, zaoferował, że pokaże swojemu ojcu nowy sposób życia. Trzymając małą lalkę w swojej prawej ręce, nastolatek udał się do domowego garażu. Po kilku godzinach czyn został dokonany, a plan był już w akcji. Chłopiec obserwował swojego ojca, który odjeżdżał samochodem, nieświadomy tego, że jego syn namieszał mu przy jego samochodzie, przy jego wehikule. Siedząc na swoim łóżku, młody człowiek wyciągnął swoje drogie zwierzę z pudełka i zaczął naciskać na jego kwadratową, plastikową głowę. Podczas kiedy wił się z bólu, czekał na to, co wyniknie z tego jego eksperymentu. Czyli on... This is some fucked up story, bro. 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 Nie wiem, co mi jest. Czyli zabił swojego ojca dla eksperymentów. I nie rozumiem tylko części, kiedy ściskał swoją tą kwadratową głowę robota, bo robot ma kwadratową głowę, że patrząc, jak cierpi w bólu. Typie, kurwa, po chuj! Ach, ludzkość. Po wypadku samochodowym odzyskał lalkę, która była podłożona pod siedzeniem i wrócił do swojego domu. Położył ją na biurku i obserwował uważnie, szukając tej samej iskry życia, którą zobaczył przedtem w swoim robotycznym przyjacielu. Ale mimo jego frustracji żaden ruch nie wydobył się z lalki. Nic. Naczynie przygotowane dla jego ojca było puste.
Rozwścieczony swoim błędem, swoją porażką, rozerwał lalkę na strzępy i odrzucił ją na bok. Co za strata. Od teraz był wolny od swojego pijanego opiekuna, ale bez trofeum, które zaplanował wziąć z jego sabotażu. Z jego aktu sabotażu. Co w ogóle? Bez winy w swoim pustym sercu kontemplował, co zrobić dalej. What a sick son of a bitch! Żartowałem, kiedy miałem na myśli, że będzie quiz, tak przy okazji. Nie żeby to miało jakieś znaczenie. Nie żeby się na to zasługiwał. Ja mogę powoli łączyć fakty, bo to jest zawsze ta historia, że wchodzą gry z Five Nights at Freddy's jakiekolwiek. Normalne, zwykłe. Albo z jakimiś grami ja się zmierzam z fabułą, to przychodzą ludzie i są dwa rodzaje ludzi. Ludzie, którzy oglądają grę i przeżywają ją razem ze mną, co się zdarza pewnie rzadko, i próbują ogarnąć, co się dzieje razem ze mną, więc mają wskazówki ode mnie, co mogłoby być, jakieś podpowiedzi i to, co sami widzą w grze, co może lepiej zrozumieją, więc mogą podłapać więcej. Plus są ludzie, którzy obczaili już cały internet z gameplayów z tej gry, oni wiedzą wszystko i Eleven, jak możesz nie wiedzieć, nie rozumieć podstawowych rzeczy fabularnych w tej grze, więc tego się spodziewam. W sensie, bo fajna historia, spoko, jest historia sobie tego chłopca, który tam zabił tego psa, zabił ojca, bo eksperymentował z tym, że dusze coś tam gdzieś w coś wnikają, spoko. Historia, którą trochę znamy z Five Nights at Freddy's, bo ciała wchodziły w animatroników. Animatroniki. Nie umiem odmieniać. Polski język jest trudny, nieważne. Ale co do tego ma pizzeria Freddy'ego Fazbeara? Kim jest ten koleś? Prawdopodobnie któryś Purple Guy, czy chuj wie co, albo Mike, albo cokolwiek, albo to jest Phone Guy, cokolwiek. To może być wszystko. Mam czasami wrażenie, że ta gra byłaby lepsza, gdyby była taką grą niezwiązaną z Five Nights at Freddy's. Mogłaby być związana z Five Nights at Freddy's, ale tutaj jest moment, w którym ta historia przestaje być całkowicie pewna. Kto jest kim. Bo czasami nie trzeba wiedzieć, kto jest kim, żeby lubić historię, tak? Nie wiem, zobaczymy. Tak czy inaczej, ja teraz sobie zrobić przerwę, bo od godziny siedzę przy tym i nagrywam. Dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.
I was just thinking out loud.
So that's what this is about.